Pomorska Telewizja Narodowa, jak widać, oryginalny stojak do roweru z dużym rowerem. Mieści się przy Zatoce Sztuki. I mamy dzisiaj bardzo zimno. Tu mamy szafę, tak zwaną szafę Romanowi Polańskiemu ufundowali przyjaciele Sopotu. 13.07.2008 rok to było. Zaraz zobaczymy, co mają w szafie. Nie ma trupa w szafie, bo tu szafa w ogóle zamknięta jest. Ale szafa stoi. Szafa stoi. Tutaj trochę zimno dzisiaj jest, ale ludzie chodzą na spacer. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co panie tu robią?
Odpoczywają.
A skąd panie przyjechały?
O, z daleka.
Ale miejscowość. A co to znaczy centrum? Wszędzie każdy chce być centrum.
No, pan jest na pewno.
Warszawa centrum.
Zduńska Wola.
Zduńska Wola. I to się nazywa Centrum Polski.
Tak, niedaleko Łodzi.
No tak. Macie jakieś manie, centromanie? Czy co? Wszyscy z Wyszkowa też mówią, że jest Centrum Polski. Tak. A tutaj się morsy nasze sopockie wyroiły. Idziemy zobaczyć. A tu jest szatnia. Tu z szatni się wołają następni. Idziemy dalej. Morze jest trochę dzisiaj spieniona fala, ale morsy ćwiczą. Mimo temperatury dość chłodno, 5 stopni rano było. Teraz chyba nie wiem, może troszkę więcej. No ale generalnie temperatura im nie przeszkadza w ćwiczeniach. Klub Posejdon. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. No ćwiczą wszyscy, ćwiczą. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk. A pani ma katar, widzę.
Nie, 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 nie mamy.
Nie.
Co tak długo?
No siku też trzeba robić, prawda? No potem co, do wody nie wolno sikać.
No o to chodzi, że ekologicznie, nie?
Do wody nie wolno sikać, nie, nie.
Otwórz biodro, bok, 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 bok. Dawaj, dawaj.
Tak, pan ją filmuje.
Zamień lewa, lewa bok.
Pana też!
Ale czy ona się nie obija?
Dawaj, Wiesiu, dawaj, bok, bok. No.
Jacyś spóźnialscy chyba.
Spóźnialcy jeszcze idą.
Jasne. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa.
Zamienimy przód, bok, przód, bok, przód, bok, przód, bok, przód, bok.
Olo, olo.
Zamień nogę, lewa.
Pani też ćwiczy?
Przód i bok, przód i bok, przód, bok, przód, bok.
O. Wszyscy ćwiczyć mogą.
Dobrze rozgrzani.
I biegniemy w miejscu.
Tutaj jest cała ta główna trenerka.
Biegnie, biegnie w miejscu.
Główna trenerka poleciała.
Kończymy? No kończymy, ja wam dam, kończymy. Kręcimy małe kółka bok.
O, kręcimy kółka.
Małe kółeczka.
I to wszystko w Sopocie na plaży.
Zamieniamy tył. Zatrzymaj, ugnij, wyprostuj.
Sopockie morsy. Sopockie morsy ćwiczą. W okolicy mola.
Zatrzymaj, ugnij do góry.
Sylwia do wody chce iść.
Do wody, do wody, byście chcieli.
A, wszyscy do wody chcą, tak. Woda ciągnie.
Ściągaj od dołu.
O, pan nawet szczepek założył.
Wydawało się.
A do wody nie wpuszczają.
I biegnij, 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 biegnij. I tempo! Tempo, tempo, tempo w miejscu! I los! Hop, tempo, tempo!
Biegiem do wody. A tam jest... Tam widać w oddali urwisko.
I los! Trzeci raz tempo!
To jest urwisko.
I los! Same nogi, szeroko wąsko.
To jest urwisko, to jest klif. Klif tam był.
Dodaj ręce!
Orłowski klif. No i molo w Orłowie. Też mamy drugie molo w Orłowie, chciałem pokazać.
I zamień góra!
Mamy drugie molo też w Orłowie. O, jest molo.
Jeszcze 10! Dawaj! 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, los!
No a morsy ćwiczą cały czas.
Na szerokość bioder przysiad! Dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra.
Przysiady teraz robią. Przysiady, dobra rzecz.
Tam w oddali mamy statek. Na horyzoncie są statki. Wszyscy ćwiczą równo. A to jest w okolicy Zatoki Sztuki. Zatoka Sztuki. A tu łazienki są. O. Łazienki sopockie. No a tam widać latarnię morską.
Słychać, która godzina?
Latarnię morską sopocką.
Jeszcze nie ma tego. Nie, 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 ty kłamiesz!
Bo woda za ciepła będzie.
Zatrzymaj! I skręt od głowy!
Woda się zagrzeje zaraz. Jak wy wejdziecie. Wszyscy ładnie ćwiczą.
Ja już! Zatrzymaj! Nisko tułów i same ręce!
No tutaj ma trochę problem z tą kapą ta pani trenerka. Bo duża kapa jest.
Zakwasy jak nic.
Schodzimy tu!
O nie!
On żadnych pompek.
Na razie tylko trzymamy!
Trzy pompki, trzy pompki.
Ustawią, będzie trzymać, nie?
Będą trzy pompki.
Dawaj, jeszcze czekamy już tylko na ciebie!
Trzy pompki. Każdy po...
Unieś prawą rękę!
O! I to jest sztuka. Na jednej ręce pompki robić.
Unieś lewą rękę!
A pompek nie robimy?
No sami, sami, no! Trzymaj obie ręce! Unieś prawą nogę!
I teraz nogi do góry.
Sami, unieś lewą nogę!
No trudne ćwiczenia tu mają.
Będzie po słońcu ucieka!
Ale zimny ten piasek jest.
Ale proszę nie klękać, proszę panią. Co pani klęka?
I 10 pompek na koniec!
O, tylko 10. Tylko 10 pompek. Wszyscy robią po 10. A panowie nie robią pompek. No trzeba robić pompki, no co? Nie ma co się opindalać.
No co robić? Zrobimy inne ćwiczenia. Dłużej w wodzie o minutę.
Aha. A tutaj jakiś ten lapończyk. Czy laponka.
10,
11, 12.
13!
Pan to z Laponii przyjechał?
Nie, ja tutaj miejscowy.
To wylez. Z Sopotu. Aha. No niektóre już niesporne uciekły do morza. <laughs> Nieposłuszne.
Uwaga, kto jest kto się kąpie?
Śpieszą się do wody. To się wszyscy się kąpią, no co?
Witamy wszystkich!
No oprócz mnie. <laughs> Oprócz mnie. Bo ja z kamerą nie wejdę do wody. Fotoreporter nie może.
Zaczekaj, powiem ci, pierw zdjęcie zrobię.
O.
Tak.
Zdjęcia będą wspólne, o. Może takie zdjęcie wspólne se zróbcie, o. Nie, za zimno jest. Zimno. No to grzać do wody. Grzać do wody.
Nie wchodzimy jeszcze!
Już wszyscy poszli. Za późno.
Zaczekajcie na fotografię.
Za późno.
Zdjęcie grupowe na początek sezonu.
No, bo ja tu robię film dla Pomorskiej Telewizji Narodowej. O. Na początek sezonu to jest. Właśnie trafiliśmy na początek sezonu morsów sopockich. U morsów sopockich.
Już tam się nie ma aparat.
Robimy zdjęcia teraz. Wspólne. Zdjęcia wspólne sopockich morsów, proszę bardzo. Już wszyscy są? Zbiórka! Zbiórka! No to walimy te zdjęcia, o. Wszyscy? Wszyscy już? Wszyscy? No to cyk.
Tomek, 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 Tomek.
Wszystkie zdjęcia są. Trzy.
O, brawo!
Jeszcze jeden się spóźnił. Wszyscy. I ja tutaj z morsami też sobie zrobię zdjęcie. O, żeby było, że byłem, że tu byłem. Ale to będzie w YouTubie, Pomorska Telewizja Narodowa, zapraszam. Tak, Pomorska Telewizja Narodowa. Sopot, jest taka playlista, Sopot. No i poszli. No i poszli się teraz już kąpać normalnie, no. Ała. Jakieś patyki tu leżą. Oni idą się kąpać, nie patrząc na to, że temperatura w powietrzu jest 5 stopni, a woda chyba jeszcze cieplejsza. Mi się wydaje, że woda jest dużo cieplejsza, chyba z 15 ma albo 10 nawet. Bo to zawsze tak jest, że morze jest nagrzane przez lato i morze jest nagrzane przez lato i potem właśnie morsy sobie się ogrzewają w tej wodzie, że tak powiem, bo tam jest cieplej jak na powietrzu świeżym. No trochę ludzi się zgromadziło. No i się kąpią już. Nie straszna ich zimna woda.
Ładnie się chodzi kąpać. Tutaj statki pływają, molo w Sopocie blisko. Boja też jest. Boja ostrzegawcza. No i Zatoka Sztuki naprzeciwko. Tam się przebierają właśnie. Tutaj ten klub morsów działa. No i tak by na tyle było z plaży w Sopocie. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk tu była i wam to uwieczniła. Sławomir Ziembiński, Czerwony Korsarz. Ahoj.